Kiedy w różnych kręgach kościelnych rozmawiamy na temat ewangelizacji, to okazuje się, że ewangelizacja jest uważana jako jedna z czynności, która jest wykonywana w Kościele. I często pod pojęcie ewangelizacji wpisuje się bardzo proste działania. Baner z tematem roku duszpasterskiego powieszony, jakieś działanie, które ma, powiedzmy sobie szczerze, pozorować ewangelizację. Ewangelizacja jest świętą czynnością. Święty Paweł dzisiaj mówi, otrzymałem od Chrystusa wobec pogan świętą czynność, święty obowiązek po to, żeby ogłaszać Jego Ewangelię. A więc <clears throat> znaczenie ewangelizacji to nie jest jeszcze jedna akcja duszpasterska, ale to jest sposób myślenia wobec tego świata, który rezygnuje z obecności Jezusa Chrystusa w strukturach, w sercach ludzkich, w relacjach między ludźmi. Buduje na zupełnie innej wartości. Dlatego kiedy zastanawiamy się, czy mamy to robić, ogłaszać Jezusa Chrystusa, keryzein, nawoływać z mocą, to trzeba sobie jasno powiedzieć, to nie jest jedna z czynności, którą duszpasterz czy ludzie świeccy mają podejmować. To jest święta czynność. To jest czynność najważniejsza. Czynność, która pokazuje, że dana wspólnota jest po prostu żywotna.
Won't you stay young for a little while?